No nie, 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 to jest, myślę, że tu nie ma takiej. Dobra. Air Voltage, koma, Truty Trail. Początek, na przykład ja nie wiem, kto tu skacze z prawej strony. Jakieś pojeby tylko chyba. Chyba tylko pojeby. O! <laughs> Uważaj. Znaczy nic się nie dzieje, ale... <laughs> No, tu jest wspaniały początek. Zaraz wejdziemy na właściwą część, ale początek trzeba zaliczyć. Dobra, tu będzie drewno. Nie za mocno się wybijaj. Pyk. Tu mamy hopy. A, i to jest ten drop. Mocno schamuj. I ta. I gasisz. Tu jest hopa. Tu też są hopy. Lekko. I przyhamuj. I tu będą dwie hopy. Thanks, man. Tu są dwie hopy. Jedna, druga. I tu jest długi drop. Shark, korbę daj. Cyk. Uwaga! <laughs> No mówiłem, uważaj. I tu już jest chyba tylko teren. <laughs> Lubię instruowanie w czasie jazdy. <laughs> Co? O! Pyk. Dobra. I tu nie wiem, tu nie jechałem, ale tu chyba nic nie ma. Się może... Dobra, tu sobie zetniemy. I pytanie jest, czy my tędy dojedziemy do Air Voltage, ale chyba nie. Nie. <laughs> Cyk. Klasa. Dawaj, ja pojadę za tobą to.
Nie tak lecę wszystko, mówię, och kurwa.
<laughs> Lecę, chilluję sobie. No, to jest taka trasa, że...
Świetnie, zajebiście, cudownie. Ale albo jestem lepsza, bo ona była trudniejsza.
No, po prostu dobrze już jeździmy, no i tyle. Ale no wiesz, to nie jest łatwe. Dawaj.
No nie. W końcu czarna.
W końcu czarna, no. <laughs> Kurde, ten jak leci milion na godzinę. Antoine. Cały jesteś?
Tak, trochę za daleko.
A ja leciałem cały lot i się zastanawiałem, czy się zderzymy. Bo ja leciałem z tego.
A ja się zastanawiałem, gdzie byliśmy. Nie no, chyba Spajna poleci. Chuj, to do prawej pojadę. O.
<laughs> Tu nie można parkować. <laughs>